Cześć, z tej strony Timoc, a w dzisiejszym odcinku jest drugi vlog z Kołobrzegu. Jak widzicie, właśnie idę sobie lasem, właśnie e, niedaleko stąd jest plaża i morze. No i idziemy właśnie na obiad, gdyż jest już popołudnie. Dziękuję za waszą aktywność pod moimi ostatnimi filmikami, za wszystkie komentarze. Jestem naprawdę za to bardzo wdzięczny. A teraz już przechodzimy do dalszej części vloga. Teraz widzicie kawałek pizzy, którą dostałem na obiad i muszę powiedzieć, że była naprawdę bardzo dobra. Nieco po obiedzie kupiłem za pięć złotych w automacie taką oto figurkę. Nie jest to oczywiście oryginalne Lego, ale jak na podróbę daje radę. Na druku z przodu jest on naprawdę bardzo fajny. A co do jego twarzy, posiada ona no dosyć fajny nadruk. Zresztą sami teraz widzicie. Plastik jest oczywiście z gorszej jakości niż z Lego, ale boli na pewno to, że z tyłu nie ma nadruku. Jeden z minusów figurki to też to, że nóżki trochę ciężko się ruszają. Co do piły nie mogę się za bardzo do niczego przyczepić. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się spodoba. Muzykę użytą w tym filmie pobrałem oczywiście z Kinemaster, tak więc ja się już z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!